Cześć, witam Was w Włocławskim Parku Linowym. Zaczynamy od pala na trasie niebieskiej. I dzisiaj we Włocławku testujemy park linowy, w którym już byłem, tylko byłem 5 lat temu. Tutaj był, drzewa się przewróciły, zniszczyły większość parku linowego, więc na nowo się odbudował. No i teraz będziemy testować, co tu mamy nowego. Zaczynamy od skrzynek z Coca-Colą. Lecimy, teraz będziemy mieć tyrolkę. Bardzo fajne tutaj przeszkody będziemy widzieć. W parku mamy dostępnych 7 tras, naprawdę sporo. A co najważniejsze, jest tu trasa hardcore, na którą specjalnie przyjechałem sprawdzić, jak ona wygląda i czy jest łatwa. Uhu! Dobra, jesteśmy już na następnej platformie. Tutaj najwyższy punkt jest 3 metry. Masiek już jest na trasie, więc lecimy, ścigamy go. Zobaczymy, czy go dogonimy. Teraz będziemy mieć kajak. Po kajaku chodzimy. On się nieźle buja. Kładka. Tak, dobra. No to lecimy po takiej dziwnej kładce, która się buja na różne strony. Ciekawie. Tu są takie przemyślne te przeszkody. Tam jakieś beczki. O, Masiek tam gdzieś już leci. Trzeba go dogonić. Jakieś tu zjeżdżalnie widziałem. Tyrolka przez cały plac. To jest trasa czarna. Teraz będziemy mieć slack. Hej! Dobra, zaraz tam dogonię cię. Teraz slaczek. Już jesteśmy na kolejnej platformie. Tak jest. Teraz nas czeka kładka typu H. To jakoś ten, albo narty. To były narty, z tego co pamiętam. Uuu, o boju.
Wow. Tutaj fajny pomysł. Wpadli właśnie na hardcora. Nisko. Nie żeby ściągać ludzi z góry, tam z 12 metrów czy coś. Tylko trasa jest właśnie też na poziomie 3 metrów. Można się zmierzyć. Podobno tylko 30% osób przechodzi tą trasę. Zobaczymy, co będzie. Też spróbuję, też ją zobaczę, w jaki sposób można radzić sobie na takiej trasie. Teraz będziemy mieć platformy. Masiek tu już był. Dobra. Hop. Mamy siatkową. Tak jak wtedy była siatkowa. No i lecimy dalej. Hop. Kładka do góry. To fajnie są to właśnie te w górę, w dół. Różne właśnie. O, już prawie Maćka doganiam. Tak jest. Tu mamy tyrolkę, czyli bloczek sobie. Tak. Tak. Dobra. Zakładamy na łóżka i możemy jechać. Uhu. Dobra. Jesteśmy. Ja ściągam sobie bloczek i lecimy dalej. Teraz będziemy mieć oponki. Wow, takie nietypowe. Zawsze to na jednej lince wiszą. Tutaj mamy taką kładkę z oponek. O nie! Ten Masiek to mnie... Ło! Pod moim ciężarem się wginają. <laughs> Nie jest to proste. Ło, <laughs> ale jazda. Ej, pod moim ciężarem się wginają. Ty to se przeszedłeś łatwo. <laughs> A ja? No już nie tak prosto. Tu będziemy mieć kłodę. O, coś prostego. Nareszcie. Teraz będziemy mieć 3 tunele. Au! <laughs> No i wskakujemy. Uuu. O! O! Dochodzimy do zjeżdżalni basenowej. Tak. Dobra, powinienem po tamtej stronie wejść. Dobra.
Kładka. Oj, pamiętam te zjeżdżanie. Ale bajer. Tutaj nie zjeżdżamy, tylko wchodzimy po niej. Ło. Tak. Dobra, my to już się wbijamy dalej. No i co, nie ścignę Masia? Niemożliwe. Właśnie. To się obraca. Ale kapitalne. Bardzo mi się to podoba. Cześć Masiek. Dogoniłem cię, prawie. Choinka. No nie. Młody. No coraz lepszy jest ode mnie. To ja spłabnę na starość. No ładnie. O nie. Masiek już tam goni. A ja tu ledwo nadążam. To już będzie koniec. Jeszcze kładka oponowa. O, przyspieszył. Przyspieszył. No tak, ma prościej. Pode mną to się wszystko ugina. Kładka z beczek. Tyrolka, bloczek. I mam cię, kolego. Teraz po beczkach będziemy chodzić.
Nie, ja nie tam.
O nie. Zwiał mi. Ha, ha, ha. Niebieskie beczki, niebieska trasa i tyrolka. No już go nie dorwę.
Teraz nie mogę zjeżdżać.
Nie mogę, wiem o tym. A.
No nie.
Ściągnąłeś karabinki?
Wszystkie, no.
No zdjąłeś, tak?
A.
No, bez zdjęcia to przepnij sobie, tak? Dobra. No i teraz wyjdź trochę wyżej. Platforma tam jest wyżej troszkę. Krok do przodu, właśnie tu. No i teraz spróbuj ściągnąć. No widzisz? Cool. No nie, i Masiek zakończył już.
Nie, jeszcze nie, jeszcze
No ostatnia, to już cię nie dogonię.
jest trudna.
Trudna? No platformy w dół takiej nie widziałem jeszcze.
Tak, ale to jest bardzo trudne.
A tam rower mamy. Widziałeś rower? Na górze?
Nie.
Dobra. No to ja jadę. Uhu! Mam cię.
Tak, no nie.
<laughs> No. Dobra.
Tylko spróbuj, jak zejdzie.
Ale zejście jest bardzo fajne. Więc subskrybujcie, lajkujcie. Jeździmy po parkach i pokazujemy, co się zmieniło, czy jak wyglądają parki, trasy.
I w stronę.
Wow, fajne. Stromość mi się bardzo podoba.
Nie po tu.
Platformami do zejścia. Wpadłeś?
No.
O kurczę. Dobra, dzięki wielkie, na razie, hej.